Level numer 6. Od razu mamy niebieską farbę. Musimy się dostać tutaj. Więc malujemy sobie na niebiesko. Wchodzimy na ścianę. No i idziemy. Malujemy sobie drogę. Wow, spadłem no zaraz. Tu możemy zejść, ale można spaść, nie będziemy schodzić. Jest checkpoint. I tam kolejny. Po kładce malujemy sobie ścianę do samej góry. Tu pomalowałem, ale na zielono nam się przerobi. Skaczemy i wio. Checkpoint. O, tutaj pomaziałem farbą. Teraz po ścianie sufitem na tamtą stronę. Więc jedziemy z koksem. O, może przesadziłem. O, tak mam iść w każdym bądź razie. Już jestem z drugiej strony chyba, ale dla pewności zajdę normalnie po kolumnie. No, jestem już. Dobra, zeszliśmy. Ło, spadłem. Przekombinowałem trochę, ale jest checkpoint. W każdym razie stamtąd żeśmy, o dobra, stamtąd żeśmy przyszli, zeszliśmy, jesteśmy tu. Teraz tam. No to proste. Od razu się przyklejamy do ściany, idziemy. Następny checkpoint. Teraz po kładce i do teleportu. No to tutaj sobie maźniemy. Chyba tak mam iść. Dobra, będziemy nam bieżąco to malować. Chyb. O! Bym spadł. Nie ma co żałować tej farby. Koniec, dobra, koniec. Koniec levelu 6. Level 7. Tutaj mamy od razu wagonik jakby. Przyklejamy się do niego i płyniemy z wagonikiem. Tam jest góra, musimy się do ściany tej znowu przykleić. I wio na górę.
Gul, gul, gul. Dobra, jest checkpoint. Może ktoś zgubić od tego patrzenia. Teraz musimy się dostać tam. Przedtem grając oszukałem. Tu mamy zieloną farbę i odbiłem się tam i tam. Można tak oszukać i skończymy level szybciej, ale prawidłowo powinniśmy iść tak, przejść tamtędy i dopiero tu. Zrobimy prawidłowo. Skoczymy normalnie. Odbijamy się i musimy sobie pomalować. O! Bym się zabił. Musimy sobie szybko pomalować. No, przyklejającą nas materię. Teraz tutaj na dół to nie trzeba się odbijać od niczego. Spadamy. Czerwona farba. Tam do niebieskiej to pomaluję, żeby nie spaść. Ciach. Tu normalnie spadamy na pochylnie. Tam musimy skoczyć, no to się przyspieszmy. Checkpoint, zielona farba. Mamy komplet. Dobra, to żeby już nie przedłużać, chyba my. To potrzebujemy wszystko teraz na zielono, na niebiesko. Więc trochę malowania będzie. Dobra, może nie tak dokładnie. Ale żeby jakiś tutaj pasek był równomiernie wymalowany. Dobra, to już będę malował zaraz. O, nie dolecę. Ale jaja. Źle się, za mały rozbieg zrobiłem. Dobra, to sobie stąd skoczę przecież. No, lajcik. Dobra. Muszę wyjść tu, czyli malujemy tak. O. Lepiej dokładnie, żeby nie spaść przypadkowo. Kolejny checkpoint. I teraz straciłem rowę. Teraz musimy tam skakać. Czyli musimy wziąć po prostu dobry rozbieg. Dobrze mówię? Czy tam jeszcze skaczemy?
Tam już byłem, tam nie ma po co. Czyli musimy skakać tam po prostu. Przed siebie. No to jedziemy. O, super. Niebieska farba od razu. Malujemy, bo tu... No, widzicie, co się dzieje. I prosto do checkpointu. Dobra, koniec levelu 7. No dobra, level 8. Od razu bierzemy zieloną farbę, chycamy tam na tą windę. Dobra, skakam od razu chyba. Nie przeskoczę jej. I teraz musimy od ściany za siatkę. Od tego billboardu może, tak to nazwijmy. Ciach. Odbijamy się od billboardu. O, tym razem się nie odbiliśmy, no dobra. To jeszcze raz. Odbijamy się i jesteśmy na tym budynku. Teraz prosta sprawa. Malujemy jumpa i odbijamy się powoli od ścian. Aż do tego budynku. Jest checkpoint. Teraz gorzej. Musimy skoczyć na tą kładkę. Przez odbić się od ściany, wrócić na kładkę i przeskoczyć na kolejny budynek. Na razie sobie pomaluję billboard za spokojnie, żeby był cały zielony. Dobra, wystarczy. Chyba na kładkę by mi brakło. Teraz sobie to namaluję, bo... Dobra. Wracamy. Teraz tam. No, trzeba to... Może za pierwszym razem nie wyjdzie, ale... Za którymś na pewno. Teraz tutaj na kładeczkę. I nad nas, na sufit. Czekamy, aż będzie prosto, żeby nas prosto odbiło. I teraz musimy się odbić tam. Tu sobie już można namalować. Poprawimy. I czekamy, aż się pod odpowiednim kątem nam ustawi. O, za bardzo. Za nisko to malowałem. No dobra, to jeszcze raz. O, tu bym się zrobił za szybko.
Ciach, ciach. Czekamy. I teraz jest dobrze, ale tu mamy niebezpieczeństwo. Musimy to szybko zamalować, bo jak się przypadkowo od tego odbijemy, no to znów spadniemy. To teraz tu. O, za szybko to chciałem zrobić. Brawura, brawura. Ha. To jeszcze raz. Od razu to zamalowuję. On przypadkowo się miał tego dotknąć. Czekamy na windę. Jesteśmy. No i jedziemy już na górę spokojnie. Checkpoint, czerwona farba. No i teraz logiczne. Musimy to przelecieć szybko. No to do startu gotowi. Ciach. Standardowa zagadka już była. Pomalujemy sobie to całe. Nie będziemy żałować farby. Nieskończenie wiele. No dobra. Chyba tak dobrze będzie. Może tak. I tu musimy... O, dobra. Jest checkpoint. A tu mamy takie coś, co nas będzie wybijało. O. I musimy tobie tam dolecieć. Teraz chyba się nie uda. Czekam, aż nas wybije i strzałka do przodu. No i lecimy. Tu mamy drugie takie coś, aż się przykleimy do niebieskiego sufitu. Czekamy, przykleiło nas, obróciło nas. I idziemy tutaj. Teraz możecie zgupieć, bo się obraca cały czas wszystko. Checkpoint. Wyskakujemy sobie na ten sufit. I teraz tam musimy się dostać. I tu jest checkpoint. No dobra. To musimy na niebiesko wymalować. Dobrze mówię? Dobrze mówię, tylko za wcześnie to zrobiłem.
O, przyspieszenie nam pomogło. Zeskoczyliśmy. I teraz znów straciłem rowę. Gdzie my to mamy się dostać? Tam. A, dobra, to przecież ja muszę wrócić na windę. No to jedziemy. I teraz chyziu, chyziu tam. Na niebiesko znowu trzeba pomalować. Może jedną połowę tylko. Nie będę całości malował. Wystarczy. No to wio. Do krawędzi w lewo spadamy na kładkę. Teraz do billboardu. Pomalujemy go na niebiesko. Cofniemy się trochę, żeby nie spaść. O. Zielona, czerwona do... I jedziemy. Już tam no to sobie na zielono wszystko wymalować trzeba. Tu jest zielona, więc trzeba uważać, żeby nas nie odbiło. Bo spadniemy. Maziu, maziu. I do checkpointu. Do teleportu. Level 9? Nie, koniec gry przecież. Ha, ha, ha. No tak, to już jest koniec gry. To był poradnik, jak przejść całą grę. Wątpię, żeby ktoś miał problemy. No ale jeżeli ktoś miał, no to mam nadzieję, że pomogłem. Tutaj już ostatni taki etap, gdzie sobie możemy pobiegać do woli. A tutaj podobizny twórców gier. Dobra, żegnam was. Pa, pa.